Trzynasty tom, 28 listopada 1921 roku. W morzu światła Woli Bożej dusza, która w niej żyje, staje się jak świetlista łódź, która, gdy płynie, jest zawsze stała w boskiej niezmienności. Stworzenie, które żyje w woli Bożej, staje się obrazem Boga i upodabnia się do Niego. Kiedy trwałam w swoim zwyczajowym stanie, znalazłam się w bezkresnym morzu światła. Nie mogłam zobaczyć, gdzie się ono kończy, ani gdzie się zaczyna. Ujrzałam małą łódkę, która również utworzona była ze światła. Dno łodzi było ze światła, żagle były ze światła, krótko mówiąc, cała była ze światła. Jednak różne rzeczy potrzebne do utworzenia łodzi miały różne światło i jedna rzecz była jaśniejsza od drugiej. Ta mała łódka płynęła po tym morzu światła z niesamowitą prędkością. Byłam tym zachwycona, a szczególnie kiedy widziałam, jak ta łódka raz zatracała się w morzu i już się nie pojawiała, a raz się ukazywała. I kiedy była daleko, zanurzyła się w morzu i znajdowała się w miejscu, z którego wyszła. Tak więc mój zawsze ukochany Jezus bardzo się ucieszył, widząc tę małą łódkę. Zawołał mnie i powiedział do mnie: Córko moja, morze, które widzisz, jest moją wolą. Moja wola jest światłem i nikt nie może płynąć po tym morzu z wyjątkiem tych, którzy chcą żyć światłem. Łódź, którą widzisz, płynącą zwinnie po tym morzu, to dusza, która żyje w mojej woli. Nieustannie żyjąc w mojej woli, oddycha powietrzem mojej woli, a moja wola opróżnia drzewo, żagle, kotwicę oraz maszt i przemienia je w światło. Kiedy więc dusza dokonuje czynów w mojej woli, opróżnia się i napełnia światłem. Ja jestem kapitanem tej łodzi i prowadzę ją z jej prędkością, zanurzam ją w morzu, aby pozwolić jej wypocząć i dać jej czas, aby wyjawić jej tajemnicę mojej woli. Nikt nie byłby w stanie nią sterować, bo nie zna morza i dlatego nie wie, jak należy nią sterować.
Ja też nikomu bym nie zaufał. Co najwyżej wybieram przewodnika jako widza i odbiorcę wielkich cudów, których dokonuje moja wola. Kto byłby w stanie poprowadzić bieg w mojej woli? Podczas gdy ja pozwalam jej przebyć szlak w jednej chwili, inny przewodnik dokonałby tego w 100 lat. Potem dodał: czy widzisz, jaka ona jest piękna, jak płynie, jak się zanurza i znajduje się na początku? To wieczność ją otacza i nieustannie utrzymuje w jednym punkcie. To moja niezmienna wola pozwala jej płynąć w swoim kręgu, który nie ma początku ani końca. Kiedy płynie, znajduje się w stałym punkcie mojej niezmienności. Spójrz na słońce, jest nieruchome i się nie porusza, ale jego światło w jednej chwili przemierza całą ziemię. Podobnie jest z tą łodzią. Jest wobec mnie niezmienna, nie rusza się z miejsca, z którego moja wola pozwoliła jej wyjść. Wyszła z wiecznego punktu i tam się zatrzymała. A jeśli widać, jak płynie, to jej czyny płyną. Rozchodzą się wszędzie jak światło słoneczne. To jest cud, płynąć i stać w miejscu. Takim ja jestem i takim muszę uczynić tego, kto żyje w mojej woli. Ale czy chcesz wiedzieć, kim jest ta łódź? To dusza, która żyje w mojej woli. Kiedy dokonuje swoich czynów w mojej woli, wtedy pokonuje swój szlak i daje mojej woli możliwość, aby wydobyła ze swojego centrum wiele innych żywotnych czynów łaski, miłości i chwały. Ja zaś, jej kapitan, kieruję tymi czynami i płynę razem z nimi, tak aby nie brakowało im niczego i aby były godne mojej woli. Ale podczas tego kursowania bardzo się raduję i widzę małą córeczkę mojej woli, która płynie razem ze mną i pozostaje nieruchoma. Nie ma stóp i jest krokiem każdego. Nie ma rąk i jest ruchem wszystkich dzieł. Nie ma oczu, a w świetle mojej woli jest czymś więcej niż okiem i światłem wszystkiego. Och, jak dobrze naśladuje swojego Stwórcę! Jak upodabnia się do mnie! Tylko w mojej woli może być prawdziwe naśladowanie. Słyszę, jak w moich uszach rozbrzmiewa mój łagodny i twórczy głos. Uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobieństwo.
Mówię więc z nieskończoną radością, oto moje obrazy. Prawa całego stworzenia zostały mi przywrócone, a cel, dla którego stworzyłem człowieka, został zrealizowany. Jakże jestem szczęśliwy i wzywam całe niebo do świętowania.